Hej, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Death Stranding na moim kanale. I mała informacja na koniec ostatniego odcinka. Nie wiem, czemu w tym momencie mi się gra wysypała. Mam nadzieję, że dalej już będzie wszystko w porządeczku, więc liczę tutaj na to, że komputer mimo wszystko będzie współpracował. Gra mi się wysypała, podejrzewam, ze względu na to, że nacisnąłem tutaj w wywodzie Y, więc tutaj chyba nie możemy skanować, na to wygląda. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz chciałbym mimo wszystko przejść do repatriacji. Tak, czyli wracamy tak jakby do żywych. Mały Sam. Na to wygląda.
Skarbie. Skarbie. Skarbie, słyszysz mnie? Słyszysz mnie? To tata.
Dobrze, jesteśmy w świecie żywych. Witam, witam z powrotem. Co teraz? Wow.
Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który zrodził czas i przestrzeń. Potem była kolejna. Eksplozja, która będzie ostatnią.
Mroczna przepowiednia. Repatriacja. Sam jest repatriantem, co oznacza, że po śmierci potrafi wracać do życia z miejsca znanego jako skraje. Gdy się tam znajdziesz, podążaj za splotem, by zaprowadzić duszę Sama do jego ciała, dzięki czemu kurier odzyska życie. A dalej co mamy? Przesuwanie kamery w górę, w dół. Ciśnij, by otworzyć menu pauzy. No dobrze, no tutaj takie standardowe biegnij. Przestań biec. Wskaźnik wytrzymałości. Dobrze, lecimy dalej. Nie ma coś tutaj rozczulać nad tym sterowaniem.
Znowu się budzimy. Ale tam był krater konkretny. To ten taki potwór chyba ten krater zrobił. Tam znowu płacze. Epizod pierwszy. Bridget.
O, już wstałeś. No, jakie to uczucie powrócić do świata żywych? Bez obaw. Jestem lekarzem. Koronerem. Byłem. Mów mi, Deadman. Zmarli są mi bliscy. Choć nie tak jak tobie. Sam osobiście nigdy jeszcze nie umarłem. Raczej bym tego nie ruszał. Nie znam się, ale wiem, że to dla twojego bezpieczeństwa. Spójrz.
Jestem tu więźniem?
Te kajdanki nie więżą nas, tylko łączą ze wszystkimi wokół.
Nas? A, nas.
Nas, Bridgesów. Jedyną nadzieję ludzkości na przyszłość.
Typowa korporacja.
Albo, mówiąc dokładniej, na przetrwanie.
Ta, gdzie jestem? Która godzina?
Popatrz. Przyciśnij kajdanki do skóry. O tak. Spokojnie. Twoje ciało nawiązało wyjątkowo dobre połączenie. Patrz, patrz. Kajdanki będą cię monitorować przez całą dobę. To znaczy, my będziemy. Pomożemy ci.
Zaraz, jak to? 2 dni?
Kiedy spałeś, pobraliśmy od ciebie próbki płynów ustrojowych. Jesteś repatriantem, kimś bardzo wyjątkowym.
Co z gośćmi z utylizacji?
Węzeł centralny zniknął. Przestał istnieć. Koniec gry i tyle. Został po nim krater. Jedyni ocalali z tej katastrofy to ty, co zrozumiałe, i twój zepsuty łącznik.
Nic mu nie jest?
Musimy się go pozbyć. Przestał działać. Nie przyda się. Wszyscy zginęli. Nie tylko goście z utylizacji. Mój zespół, siedziba, całe Vredefort. Każda żywa istota w centralnym. Jesteśmy teraz w węźle stołecznym. Tu będzie nasza nowa siedziba. Sudbury to chyba najlepszy wybór. Ale straciliśmy prawie cały zespół wdrożeniowy. Nie zdołali wiele zdziałać w ciągu 2 dni. Mamy tu niezły bajzel. Na szczęście dyrektora i jego ekipy nie było wtedy w mieście, więc przynajmniej mamy rozkazy. Chciałbym dać ci więcej czasu, ale mam dla ciebie zadanie. Ten ślad został ci po repatriacji? A skąd masz ten drugi?
Kobieta w jaskini.
Rozumiem. Masz hafefobię. Nic dziwnego, że podróżujesz sam. Nikt cię nie dotyka. Będę się starał bardziej uważać. Dobrze, chodzi o pilną dostawę. Prezydent potrzebuje morfiny. Dostarczysz ją?
Jaki prezydent? Nie ma już państwa. Mówisz o burmistrzu centralnego?
Nie, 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 nic nie wiesz. Ameryka nie umarła. Prezydent jest w ostatnim stadium raka. W ciężkim stanie, ale wciąż mamy czas.
Dlaczego ja?
Posłuchaj. Zrób to, a wszystkiego się dowiesz.
Sam to zrób.
Chętnie, ale mnie tu nie ma. Przepraszam. To tylko chiralogram. A teraz czas na łzy. Reakcja na transmisję chiralną. Jestem na oddziale izolacyjnym w dużym trójkątnym budynku. Tu masz morfinę. Bridges podejmuje właśnie współpracę z samym Porterem.
Daj spokój. Macie tam morfinę. O co tak naprawdę chodzi?
Tak naprawdę prezydent USA chce się z tobą widzieć. Nie spełnisz takiego życzenia?
Dobry wybór. W takim razie widzimy się na oddziale.
No i zniknął. Fajna reklama Monsterka oczywiście. Wleciał na stole. No a my, no cóż, no nie możemy odmówić prezydentowi.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Na plecy sobie rzucimy. Czy tutaj coś możemy ogarnąć? No access.
Zlecenie dla Sama Portera Bridgesa. Morfina ma być dostarczona na oddział izolacyjny i natychmiast podana pani prezydent.
Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży.
No dziękujemy. Jak to było? To było tak, tak? A mamy okularki nawet.
Sam, jeśli się zgubiłeś, otwórz mapę. Ten oddział izolacyjny rzuca się w oczy. Aby tam dotrzeć, możesz ustawić znaczniki i wytyczyć trasę. Spróbuj, zobaczysz, że to pomoże.
Dobrze. Mamy dotrzeć tutaj, tak? Tutaj nic nie mamy.
Sam. Jeśli chcesz sprawdzić, czy zmierzasz w dobrym kierunku, spójrz na kompas. On zawsze wskaże ci drogę. No, chyba że zmierzasz donikąd.
Dobrze, mamy też tryb kompasu. Jak to wygląda? To całkiem spoko, bardzo przyjemnie. Tutaj podejrzewam, żadnych paczek nie mamy po drodze.
W centralnym nie tylko mieściła się siedziba Bridges. Był też ośrodkiem ruchu rekonstrukcjonistów.
I to jest naprawdę taka króciutka ta trasa?
Gdyby prezydent nie potrzebowała specjalnego leczenia, nigdy by go nie opuściła. A gdyby ona została, to my też.
Szkoda, że nie mam tego motorku, co na początku mieliśmy. Niestety, no, zniknął. A znacznik A mamy usunięty? Jak to wygląda? Co to jest? Materiały wymagane do ulepszenia. Węzeł stołeczny. Strażnica, tak? Tutaj przy okazji mamy też misję. A zaraz, bo w sumie to mamy tutaj... Właśnie, mamy zlecenia, ładunek, dane, system. Zapisz lub czytaj grę, dane, obejrzyj porady, zapisy rozmów, rejestr swoich aktywności, inne elementy, zlecenia, obejrzyj aktualne zlecenie, sprawdź i dostosuj ładunek. Jak to możemy zrobić? O, zarządzanie ładuneczkiem, no proszę. Czyli pewnie będziemy mogli sobie później jakoś te paczki układać na tych plecach w miarę normalnie.
Gra wydaje się być naprawdę bardzo przyjemna, tylko tutaj ja muszę się ogarnąć w graniu na tym padzie, bo no niezbyt często korzystam z pada, muszę przyznać, więc...
Jak mówiłam, jej parametry życiowe wciąż się pogarszają.
Nie ma szans na wyzdrowienie?
Moim zdaniem nie. Nie.
Powinniśmy zacząć przygotowania.
Sam? To ja, Deadman. Wybacz, taki nawyk. Musisz wiedzieć, że pani prezydent niedługo umrze. Dziękuję. To uśmierzy jej ból i pozwoli jej porozmawiać z tobą ostatni raz.
Jej?
Pierwszej kobiecie, która rządziła Stanami Zjednoczonymi. Musisz ją pamiętać. Wychowała cię. Nie jesteś odpowiednio ubrany. Zdejmij to przed spotkaniem.
A to ciekawe. <clears throat> Zlecenie. Sama. Stan ładunku. Zlecenie numer 2. Dostawa morfiny. Oddział izolacyjny. Uszkodzenie ładunku mniejsze niż 50%. Mamy chyba ocenę ogólną super. Dostaliśmy 32 lajki tutaj widzę, tak? Ocena kuriera 005. Czy jakiś system tutaj rozwoju postaci będzie też? Łączny czas. Nie było daleko.
To prawa ręka prezydent i dyrektor Bridges.
Daj Harman?
O, byłeś w Bridges 1. No, to nie trzeba was sobie przedstawiać.
Ile lat minęło? 10? Spójrz na nas. Dwóch nieśmiertelnych popaprańców. No tak. Dobrze cię widzieć. Prezydent czeka. Twoja matka, Bridget, jest w kiepskim stanie, ale na pewno cię pozna.
Pani prezydent, sam tu jest. Damy wam chwilę.
Sam. Wiedziałam, że wrócisz. Jak się miewasz? Wiem, że mnie nienawidzisz. <clears throat> Amelie.
Amelie?
Wiesz, że udała się na zachód. Zajęło jej to 3 lata. Próbuję odbudować nasz kraj.
Nadal się w to bawicie, co?
To ciebie chciałam tam wysłać, Sam. Mamy mało czasu. Pomóż Amelie, ona cię potrzebuje. Razem możecie nam pomóc odnowić więzi. Możecie nas znów zjednoczyć. Jeśli na nowo nie połączymy sił, całą ludzkość czeka zagłada.
Państwo nie jest nam potrzebne.
Nie mów tak. W pojedynkę przepadniemy.
Nie, już po Ameryce. Rządzisz jednym wielkim niczym.
Sam posłuchaj.
A proszę. Czyli chcesz mi pomóc?
Nie, ja...
Kocham cię sam. Będę na ciebie czekać. Na plaży.
Pani prezydent! O nie.
Okej.
Doktorze, pomocy!
Wszyscy do roboty. Na migotanie. 150 ml. Nie reaguje.
Proszę pani! Pani prezydent!
Tętno spada.
Wytrzymaj.
Tracimy ją. Czas zgonu? Cholera.
Posłuchaj. Nikt nie może się dowiedzieć o jej śmierci. Jeśli to wyjdzie, będzie po Bridges. To, co się tu stało, musi zostać w tej sali. Rozumiesz?
Tak, dyrektorze, ale co zrobimy z ciałem? Bez utylizacji.
Tym się nie przejmuj.
Sam. Przed śmiercią prezydent zawarła z tobą kontrakt.
O czym ty gadasz?
Jako członek Bridges będziesz nam od teraz pomagał w odbudowie Ameryki.
Chcesz mnie zwerbować? Tak jak ona, co?
Udało się jej. Spójrz na rękę. Mocna symbolika. Nie sądzisz?
Dyrektorze, nowotwór zajął dosłownie całe ciało. Pobranie narządów jest wykluczone, a autopsja nie będzie konieczna. Należy skremować ciało, zanim dojdzie do martwicy.
W przeciwnym razie będziemy tu mieli krater.
Czego chcecie?
Nie mamy teraz żadnych kurierów, a zespół od utylizacji zwłok nie żyje. Ale ciało prezydent trzeba spalić.
Droga z węzła stołecznego do spalarni została zniszczona przez rozpróżnię. Można tam dotrzeć tylko pieszo, przez góry. Ale stężenie chiralium jest tam olbrzymie. Przez wynurzonych.
To robota dla specjalisty, z DUMS, repatrianta.
Więc to tak. Dlaczego?
Sam musisz się śpieszyć.
Bierz się do dzieła, Samie Porterze Bridges. Posłuchajcie mnie. Prezydent Strand wierzyła w amerykański rekonstrukcjonizm. Robiła co mogła, by na nowo zjednoczyć naród. Bez niej nie byłoby Bridges. Zasłużyła na pogrzeb z honorami. Ale nie możemy go wyprawić. Jeśli umrze, Ameryka również.
Bez niej Bridges się rozpadnie.
Słuchaj. Jej kremacja musi pozostać absolutnie ścisłą tajemnicą.
No dobra, powiedzmy, że tak będzie. Kto ją zastąpi? To koniec. Już po Ameryce.
Sam Ameryka nadal żyje.
Podobno umrze wraz z Bridges.
My o tym wiemy, ale mamy kogoś, kto może zająć jej miejsce.
Niby kogo? To nie sprawa na teraz. Ważne, że dokończymy dzieło twojej matki. Odbudujemy Amerykę zgodnie z jej wolą. Przecież właśnie po to powstało Bridges. Więc postaw ten pierwszy krok i zanieś ciało prezydent do krematorium.
Jeśli na nowo nie połączymy sił, ludzkość czeka zagłada. To ciebie chciałam wysłać. Jest mało czasu. Kocham cię, Sam. Będę czekać na ciebie na plaży.
Kieruj się na południowy zachód. Pamiętaj, że będziesz szedł przez teren wynurzonych.
Zbudowaliśmy spalarnię wysoko w górach, żeby chiralium nie dostawało się do miasta z dymem. Nie będzie łatwo donieść tam ciało.
Będziemy cię monitorować. Gdyby coś się działo, pomożemy ci przez kajdanki.
Dobrze, moi drodzy, więc myślę, że w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek i po prostu dalszy etap tej naszej przygody jako kurier ze zwłokami pani prezydent na plecach będziemy sobie kontynuowali w następnym odcinku. Wy oczywiście standardowo dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba gra i cała ta rozgrywka. No i co, widzimy się niedługo. Hej!